Kochani, kolejny dzień, 19 października i kolejna energetyka. Ale nam się zrymowało. Jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota już od ponad 20 lat, wspieram się numerologią i dzisiaj łączę te dwie techniki, aby tworzyć tę energetykę dnia, abyśmy wiedzieli, co robić, czego nie robić. Zatem jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania, a także będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał, no i oczywiście zostawicie po sobie ślad w komentarzu. 19 dzień. To jest dzień, w którym może być potrzebna tak zwana skrupulatność w papierach. Porządki w papierach dzisiaj mogą chcieć być w realizacji. Możecie też porządkować na przykład znajomości w socjalach, możecie również tutaj porządkować sobie, nazwijmy to, foldery w telefonie, w komputerze i to jest dobry właśnie dzień na tak zwane porządki administracyjne. Jeżeli o administrację idzie, co prawda jest to sobota, ale czasem jest tak, że mamy kontakt z osobami właśnie urzędowymi, administracyjnymi bądź medycznymi, mogą w jakiś tam sposób być osobami wyniosłymi i swoje stanowisko gdzieś tam na Was negatywnie reagować, czyli wykorzystywać swoje stanowisko przeciwko Wam, swoją frustrację wylewać na Was i to jest też taki moment, w którym stawiaj granice i nie bój się tego. To też jest czas, w którym warto planować wszelkiego rodzaju podróże, że zatem jeżeli chcielibyście gdzieś wyjechać, coś zrobić, dzisiaj jest to dobry dzień, żeby taką podróż zainwestować. Mam wrażenie, że dzisiaj i dobre ceny będą znalezione, ale i też oferta pod Was ma szansę materializacji. Jeżeli chcieliście się wyswobodzić z jakiegoś miejsca, to też jest to dobry czas właśnie, żeby tego dokonać. To też jest dobry czas na podsumowanie tego, w jakim miejscu zawodowo chcecie funkcjonować albo i nie. Zatem, jeżeli od jakiegoś czasu nosi cię, aby coś zmienić u siebie w strukturach zawodowych, być może stanowiskowych, a to jak najbardziej jest to dobry czas na tego rodzaju działania. To też jest dzień, w którym warto zwrócić uwagę na miejsce w szeregu. Co to oznacza? Brzmi troszkę źle, ale nie to mam na myśli. To znaczy, że w historiach właśnie zawodowych, a w historiach relacji, tak jakbyście mieli mieć inną twarz, a nie mylić tutaj z dwulicowością, bo to nie o to chodzi. Dzisiaj trzeba zachować, nazwijmy to, struktury. Czasem jest tak, że nie wiem, pracujecie rodzinnie i jeżeli trzeba w jakiś tam sposób powiedzieć coś mało przyjemnego w historiach pracy, jest to twoja żona, twój mąż, to warto zaznaczyć, słuchaj, jesteśmy dzisiaj w pracy i mam Ci coś do zakomunikowania, natomiast nie przenośmy tego do domu, żeby te sfery też rozdzielać. Dzisiaj niewskazane romanse, a jakby kiedykolwiek były, no ale wiecie, o co chodzi, tak? W każdym razie chodzi o to, że historie romansowe, które będą właśnie w tle pracy, one będą nosiły się bardzo negatywnymi skutkami. Zatem to nie jest dobry moment na rozpoczynanie tego, a bądź w jakiś tam sposób ingerowanie w takie właśnie działania. A zatem, moi drodzy, dzisiaj jest warto zwrócić uwagę na komunikację, na porządki administracyjne, ale też porządki w szufladach, porządki w telefonie, foldery, maile, etc., żeby stawiać granice tym, którzy mogą chcieć swoje stanowiska przeciwko Wam używać. Niewskazane tutaj są kwestie związane łączenia różnych środowisk ze sobą i umiejętność jakby rozdzielenia tych sfer, aby żeby wszystko szło płynnie i w komforcie dla każdej ze stron. Dziękuję Wam za wysłuchanie energetyki dnia. Życzę Wam samych dobrych zdarzeń, no i oczywiście uśmiechu.